Siemano, z tej strony Shadow, witam Was w kolejnym odcinku. Dzisiaj zagramy sobie w grę What's My Value. Polega to na tym, że wybieramy sobie tutaj poziom, weźmiemy sobie na przykład najbardziej wartościowi zawodnicy na świecie, zaczynamy grę. No i mamy Florian Wirtz i musimy wskazać, czy Ryan Gravenberch jest warty więcej czy mniej od Floriana. Przejdziemy tak sobie każdy poziom, który mamy tutaj na tej stronie, każdy poziom przejdziemy sobie raz, w sensie tam każdą ligę, bo mamy różne ligi, także każdą ligę spróbujemy raz, zobaczymy, na której lidze ja się najbardziej znam. I zaczynamy już tak, Wirtz czy Gravenberch? Nie no, Wirtz jest warty więcej. Ogólnie taką gierkę macie na stronie Transfermarkt, także zapraszam, możecie sobie wbijać i próbować swoich sił. Dalej, Gravenberch czy Pellegrini? Nie no, Pellegrini. Tutaj na razie jest dosyć łatwy poziom, bo to są tacy najbardziej znani piłkarze na świecie. Później jak będzie Ekstraklasa czy Liga Turecka, to zacznie się robić ciekawie. Tutaj Foden oczywiście wiadomo, że droższy. Dalej João Cancelo moim zdaniem tańszy, 50 milionów. Antonio Rudiger też moim zdaniem będzie mniej, 28. Serge Gnabry. Nie no, Gnabry będzie droższy, chociażby ze względu na pozycję na której gra. To wiadomo, gracze z ataku są, no, mają większe te wartości. Teraz tak, Marcus Rashford. Wiadomo, United na pewno by go nie sprzedało za mniej niż 70, tylko pytanie, na ile on może być wyceniany? Byłby droższy od Gnabry'ego. Myślę, że tak. 85 milionów, ok. Jak na razie idzie całkiem nieźle. Angelino będzie tańszy, na pewno. Tutaj akurat na sam start dosyć łatwy ten poziom, także to będzie dosyć wysoki mój wynik tutaj. Nicolo Barella też oczywiście droższy. Paulo Dybala. Tu się w sumie zastanawiam, bo Dybala kiedyś byłby na pewno droższy, ale teraz nie wiem, na ile może być wyceniany Paulo Dybala. Tak właśnie zastanawiam się, przedział między 50 a 80 milionów. Coś w tych okolicach myślę, że może być wyceniany Dybala, ale zaryzykuję, powiem, że mniej. Jednak Barella jest młodą gwiazdą i zaryzykuję dlatego, że Dybala będzie tańszy. 50 milionów, ok, czyli idealnie w tą dolną granicę, którą obstawiałem, jeśli chodzi o Dybalę. I teraz mamy Ronaldo, jego kolega z zespołu. Wiadomo, Ronaldo o wiele lepszy piłkarz, jednak już wiekowy i na ile może być wyceniany Cristiano Ronaldo? To jest trudne, bo niedawno były jakieś tam update'y i Ronaldo pewnie stracił też trochę na wartości ze względu na to, że jest coraz starszy.
No wiadomo, więcej by trzeba było zapłacić za Ronaldo w rzeczywistości, jeśli chciałoby się go ściągnąć, ale no to jest transfermarkt i tutaj no mają na te wartości wpływ chociażby wiek. I obawiam się, że Ronaldo może być tańszy, ale ja zaryzykuję, powiem, że jest droższy. Aj, 45 milionów Cristiano Ronaldo, no. No nie powiedziałbym. Także tutaj tak. Zagramy sobie wszystkie poziomy oprócz tego z FIFA, bo tu mamy overale z FIFA. Ja w FIFA gram praktycznie cały czas, więc to by było dla mnie za łatwe i tu by się ciągnęło to w nieskończoność. A tutaj jak mamy jeszcze wartość, to właśnie tak jak w przypadku Ronaldo, może to różnie potoczyć. Dalej legendy. Tu chyba jest tak, że mamy podany rok w nawiasie i to jest chyba rok, w którym był jakby najwyżej wyceniany dany zawodnik przez całą swoją karierę. Edin Dzeko czy Cesc Fabregas? Wiadomo, 2010 to jeszcze były inne ceny, ale Dzeko z 2012. Tak mimo wszystko wydaje mi się, że Fabregas powinien być droższy, bo jednak Fabregas w prime zdawał mi się lepszym graczem od Edina Dzeko. Tak zrobię. Ładnie, Fabregas 55 milionów. Tutaj Ronaldinho. Ronaldinho, ale to jest 2007 rok, ale jednak mimo wszystko to jest Ronaldinho, więc tutaj też zaryzykuję, powiem, że więcej. Oj, aż 80 milionów. Tutaj te lata są strasznie podchwytliwe. Fernando Torres 2010, no to jest jeden z moich ulubionych napastników. Cieszyłem się strasznie, gdy przychodził do Chelsea, jednak to nie sprostał oczekiwaniom. I myślę, że on będzie mniej warty od Ronaldinho. Dokładnie, 50 milionów. Dalej Podolski. Też moim zdaniem będzie mniej od Torresa, chociaż no to jest już lata później, ale nie sądzę, żeby Podolski był warty więcej. 23 miliony. Ładnie. Arjen Robben to na pewno będzie więcej. 40 milionów też mało dosyć, jak na zawodnika. Mats Hummels 2018 to już zmieniały się te ceny i w 2018 myślę, że Hummels mógł być warty więcej niż 40 baniek. 60 aż. No tutaj te lata robią sporą różnicę. Dirk Kuyt będzie mniej, 20 milionów. Dalej Leonardo Bonucci więcej, 5. Emerson na pewno będzie mniej. Po pierwsze nie kojarzę za bardzo tego zawodnika, po drugie rok 2005. Carlos Vela. Ile mógł być warty Vela w 2013? Kurde. To nie był nigdy jakiś wybitny piłkarz, ale z drugiej strony 30 milionów to też nie jest wcale dużo. A zaryzykuję, powiem, że mniej. Dobrze, 20 milionów. Na razie idzie całkiem nieźle. Walter Samuel W 2004 myślę, że mógł być warty przynajmniej te 20 milionów. Dobrze, był 25. Tyle go wycykali. Tak, no zdobywca złotej piłki musiał być droższy. Dobrze, 70. 12 punktów mam jak na razie. Arturo Vidal, no na pewno to nie było 70 punktów, także mniej. Sergio Aguero tutaj zdecydowanie więcej. Mascherano mniej. Andres Iniesta musiał być więcej. 70 milionów tylko. Myślałem, że będzie trochę droższy Andres. Van der Vaart, chociażby ze względu na lata tutaj tych wartości, będzie tańszy. Thierry Henry. Thierry moim zdaniem lepszy o wiele zawodnik od Van der Vaarta i on powinien być warty, jeśli Van der Vaart 26 milionów, to Thierry przynajmniej 40, nawet 50. No chciałem mówić 40-50, także Henry droższy. Tutaj Benzema też będzie droższy. 60 milionów, ok. Myślałem, że będzie trochę więcej warty. Ibrahimowicz. Nie, Ibrahimowicz nie będzie warty więcej. 46, dobra. Idziemy tutaj na jakiś rekord, 20 punktów jak na razie. Pandew tańszy oczywiście. Tutaj bez żadnej dyskusji. Miro Klose. Nie no, Miro Klose powinien być droższy. Jeden z najlepszych zawodników w historii Mistrzostw Świata. Boateng będzie tańszy. No jak na razie idzie dosyć szybko. Nabijamy sobie te. Florent Malouda. 2007 rok. Zaryzykuję, że Malouda mógł być tańszy. Dobrze. Mała różnica, mała. 3 miliony zaledwie. Wayne Rooney to na pewno będzie więcej. Ciekawy jestem, jaki tu jest taki rekord rekordów. Najwięcej ktoś zdobył tutaj punktów. Helme, ok. Quaresma. Czy Quaresma byłby warty więcej niż 18? Peru. Ile mógł być wtedy warty Quaresma? On byłby droższy od Romana Riquelme? Zaryzykuję. Dobra, 25 milionów. To był dla mnie totalny, totalny random, bo nie pamiętam Quaresmy z tamtych lat. Andrzej Arszawin. On to był taki one season wonder w tym Arsenalu, ale to jest 2009 rok. Myślę, że on mógł kosztować te 25. Milion różnicy. Oj, tu jest bardzo close. Mandanda moim zdaniem nie. Ze względu na wiek i na pozycję. 17, dobrze. Mi ładnie na razie. Filipe Luis będzie droższy. Kurde, no jak na razie idzie coś za łatwo. Akinfiejew tańszy. Ile już mamy odcinka? 9 minut, jak na razie tylko jedna pomyłka. Pique droższy na pewno. Tutaj bez żadnej dyskusji. Carvalho tańszy. No tu nie ma za bardzo na tym poziomie się co za długo zastanawiać. Tu większość wyborów jest dosyć prosta. Steven Gerrard droższy. Wystarczy po prostu porównać sobie klasę obu zawodników albo chociażby rok. Dobra, Pepe tańszy.
Prawdziwe schody się zaczną przy Ekstraklasie. Falcao droższy. Próbuję dobić do 50 punktów. Zobaczymy, czy się uda. Cambiasso tańszy. Na razie no jest strasznie łatwiutko tutaj. Neymar to na pewno droższy, bez żadnej dyskusji w ogóle. 180 milionów. Michael Owen to na bank mniej. Carlos Vela, on już był. On był warty 20. Tyle punktów zdobyłem, że już mi się piłkarze zaczynają powtarzać. Robbie Keane. Nie mam pojęcia, nie kojarzę za bardzo tego zawodnika. Boiska, no to 2008 rok. Ja się wtedy dopiero zaczynałem interesować piłką. Dlatego nigdy nie byłem fanem Liverpoolu, więc nie kojarzę za bardzo, jak on grał, ale dobra, zaryzykuję, powiem, że wyższa. Milion, milion różnicy. Walter Samuel już był, on był 25 milionów warty, także drożej. No już powtarzają się ci piłkarze. Quagliarella. 2011 rok, Juventus, ale Fabio jakoś nigdy nie był, kurczę, takim topowym napastnikiem tego Juventusu. Nie pograł tam za długo, nie kojarzę go za bardzo z Juve. Sampdorii ładnie mu szło. Zaryzykuję, powiem, że mniej. 17,5. Dobra. Dobrze kojarzę jak na razie. Kirk, o Jezus, ile ty miałeś? Ty miałeś chyba 20, bo ty też już byłeś. Jest, dobrze, 20. Robin van Persie moim zdaniem droższy. O Jezus, jeszcze ta koszulka Arsenalu. <laughs> Arsenalu chyba za nim nie przypadają. O, dwóch Holendrów. Van Persie i Van Nistelrooy, ale chociażby na lata myślę, że tu jednak Van Persie będzie droższy. No proszę, droższy, ale myślałem, że będzie większa różnica. Iker Casillas będzie droższy. Co? Casillas tańszy od Van Nistelrooya, no dobra. 46 punktów. 56 milionów tutaj byłbym warty, przeliczając to na punkty. Zmieniamy poziom w takim razie. Ogólnie tu są jeszcze poziomy łatwy i trudny. I to polega na tym, że jak tam macie normalnie opcję, a że albo ktoś jest tańszy, albo droższy, to w przypadku poziomu trudnego dochodzi jeszcze opcja z taką samą wartością. Coś takiego mógłbym zrobić, jakbym chciał no, na te overale z FIFA, ale to mam pomysł, może pogadam sobie, uda mi się kogoś namówić i zrobimy sobie właśnie taki pojedynek, kto lepiej zna te overale fifowe i wtedy sobie zagramy na poziomie trudnym. A na razie tutaj jedziemy łatwy. Przechodzimy do Ekstraklasy. Damian Kądzior, 1,7 miliona i František Plach.
Jak pewnie dobrze wiecie, bo ja to już kilkukrotnie na różnych filmach mówiłem, ja się totalnie ekstraklasą nie interesuję. Jedyne co wiem o tym gościu to, że jest bramkarzem, ten Plach, tego obstawię, że jest tańszy. On nawet swojego zdjęcia nie ma, jest takim no-name'em. Pedro Tiba to jest środkowy pomocnik, on może być droższy. Niewiele, 100 tysięcy różnicy. Tutaj na tej ekstraklasie pójdzie szybko. Sebastian Kowalczyk. To jest jakiś młody gracz, dlatego myślę, że może być droższy, 1,5 miliona. O, dalej, Gonzalo Silva, gościu z Radomiaka, czyli poprzedni sezon w pierwszej lidze zagrali, to na pewno nie jest droższy niż milion w ogóle. Okej, 800 tysięcy. Idzie lepiej z tą ekstraklasą niż sądziłem. João Amaral będzie droższy. O kurde, João Amaral tańszy jednak. Także ekstraklasa tutaj zaledwie 4 punkty. Przechodzimy do Premier League. Podence, Maguire, nie no. Harry tutaj najlepszy środkowy obrońca na świecie, musi być droższy. Tomasz Souček, on poprzedni sezon miał bardzo dobry, ale czy byłby wyceniany na więcej niż Harry Maguire? Myślę, że nie. 40 milionów to wciąż dużo, wciąż to jest dobra cena. Wilfred Ndidi to jest młody gracz, perspektywiczny. Myślę, że on może być warty tak z 55 milionów. 60 nawet, okej. Dobra. Dalej. Van Dijk będzie droższy. Van Dijk 55 milionów, nie wierzę. Realizm w tej grze w końcu. W końcu Van Dijk nie jest overhyped, bo tak uznałem, no Virgil van Dijk przez wielu uznawany za najlepszego obrońcę na świecie, obecnie mimo tamtej kontuzji, to chociaż w rzeczywistości jest gównem, to pewnie będzie warty jakieś 100 milionów, a tu 55, miłe zaskoczenie. Nawet nie jestem zły, że tak szybko odpadłem na tej Premier League, bo cieszy mnie, że Van Dijk był tańszy od tego Ndidiego. Dalej Gudelj, Zubeldia. Zubeldia, ja go używałem w Borussii Dortmund. To był jakoś piąty, szósty sezon chyba. On miał mniej niż 30 lat, czyli to jest młody gracz, czyli dzięki temu może być warty przynajmniej te 10 milionów. 20 nawet, no proszę. Augusto Solari, nie znam go, więc obstawiam, że jest tańszy. 4 miliony zaledwie. Riqui Puig na pewno będzie droższy, 18. Oscar Rodriguez. Ej, 15 milionów. Ej. Merson będzie droższy, 25. Nowy nabytek Barcelony. Mam nadzieję, że będzie migał na tej prawej obronie. I właśnie chociażby takiego Christiana Tello będzie równał z ziemią. Tello oczywiście tańszy, 7,5 miliona.
Dalej, Fernando Pacheco, to już jest wiekowy gracz i myślę, że nie, dodając do tego, że jest bramkarzem, będzie tańszy. 8 milionów, ok, także droższy od Christiana Tello. Zostały nam 4 poziomy: Bundesliga, Serie A, Liga Francuska i Liga Turecka. Mamy 15 minut odcinka, także myślę, że około 20 minut się zamkniemy, maksymalnie do tych 25 powinno być git, bo tamta Liga Turecka to 2-3 strzały i będzie po robocie. Dobra, teraz Bundesliga, Reger droższy, Santa Maria będzie tańszy, ale tu no, znowu malutkie różnice, malutkie bardzo. Josip Brekalo. Jezus, w sensie kojarzę nazwisko. Wiem, że on gra w tym Wolfsburgu, ale nie jestem sobie ani skojarzyć na jakiej pozycji, ani czy ma nawet pierwszy skład, więc strzelę, że niższa. Dobra, też tutaj malutka różnica, 3 miliony, ale udało mi się trafić. Bella Kotchap, to jest młody gracz, ale wątpię, że będzie więcej niż 12 milionów. Gra w VfL coś tam, to jest na pewno, to jest chyba Bochum, to nie jest pierwsza Bundesliga, więc będzie tańszy. 7 milionów. Eric Maxim Choupo-Moting może być droższy. 3,5 miliona tylko. No proszę, myślałem, że będzie warty trochę więcej. Bo jednak napastnik, do tego w Bayernie to może być... Dobra, wracamy po cięciu. Sorry, ale miałem kuriera, musiałem odebrać. Ogólnie nie wiem czemu, ale teraz kamerka mi nie działa, także już końcówka odcinka będzie bez kamery. Zostały nam jeszcze 3 ligi. Serie A, Liga Francuska i Liga Turecka. Także oczywiście idziemy najpierw do Włoch. Pinamonti czy Artur? Nie no, Artur będzie droższy na bank. Dalej Samir. Nie wiem, kto to jest, więc on musi być tańszy. Pierre Kalulu. On brzmi i wygląda tak po zdjęciu na jakąś młodą gwiazdę, więc może być droższy. No niewiele. Zaledwie 2 miliony różnicy, ale droższy. Biraghi, no on gra w reprezentacji, a to już musi coś znaczyć. Powinien też być droższy moim zdaniem. Ok, 9 milionów. Eddie Salcedo, nie mam pojęcia kto to. Pół miliona różnicy. No, Robin Gosens musi być droższy. Milionów. No tutaj nie było w ogóle o czym gadać. Magnani będzie tańszy. Też 5 milionów. Jak na razie no z tych Włoch nie trafiałem nam się jakieś większe gwiazdy. Korea będzie droższy.
Kouamé. Gracz Fiorentiny. No on tworzył mega duet z Krzyśkiem Piątkiem jeszcze w Genoi, ale czy obecny gracz Fiorentiny będzie droższy od Korei? Wątpię. 8,5 miliona tylko. Myślałem, że będzie trochę droższy Kouamé. Aaron Ramsey na pewno będzie powyżej 10 milionów. 14. Prawdopodobnie ze względu na wiek już trochę. Nandes. On gra w Cagliari. On miał tą kartę Path to Glory. To jest jedyne, z czego ja gościa kojarzę. Myślę, że będzie... O kurde, 22 miliony aż. No, myślałem, że będzie tańszy Nandes, ale dobra. Zostały nam dwie ligi. Francuska, turecka, która no raczej szybko pójdzie. Dobra, tu jest Fouquet 6 milionów, którego nie znam, i Pereira Lage, którego też nie znam, ale ten drugi nie ma zdjęcia, więc uznam, że jest mniej warty. 3,5 miliona. Kalimuendo. On gra w PSG, to jest na bank jakiś młodziak, więc uznam, że ze względu na wiek może być droższy. Dokładnie, 10 milionów. Kolejny bez zdjęcia, więc dla mnie musi być tańszy. Pablo Sarabia na pewno będzie droższy, 25 milionów. Guendouzi. Guendouzi dla mnie jest mniej warty od Sarabii. Ja bym nie zapłacił więcej za Guendouziego. 20 milionów. No tak, czułem, że tu różnica będzie mała, ale jednak na korzyść Sarabii. Tutaj gościu kolejny bez zdjęcia, więc musi być tańszy. Pape Gueye. No, on ma zdjęcie przynajmniej. Tamten poprzedni nie miał. Nie znam żadnego z nich, więc zasugeruję się tym, że po prostu ten z Marsylii ma zdjęcie, no bo to jest random dla mnie. Okej, udało się trafić. Topi, nie kojarzę gościa. Wygląda na takiego szybkiego skrzydłowego, ale no zależy niższa wartość. O, 7 milionów, dobra. Udało się. Gerson. Ma jakieś zdjęcie w koszulce reprezentacji Brazylii, więc skoro zagrał przynajmniej raz w repce, no to musi coś tam potrafić, więc zależy wyższa wartość. 20 milionów aż. Też nie kojarzę, ja Ligi Francuskiej praktycznie nie oglądam. Okej, Leandro Paredes powinien być droższy. Ale też tutaj obstawiam, że będzie malutka różnica, ale jednak na korzyść Argentyńczyka. Laborde, kojarzę go, ale moim zdaniem Paredes będzie droższy. Dokładnie, 15 milionów Laborde. Albo Laborde, nie wiem jak to wymawia. Kolejny bez zdjęcia, więc tani. Tej francuskiej idzie lepiej niż sądziłem. O, Jeremy Doku. To jest bardzo fajny zawodnik. Ostatnio ten na ustach wielu nie piłkarzy, tylko kibiców po udanym Euro. Bradarić będzie tańszy. Tylko 6 milionów.
Kadewere. Kojarzę to nazwisko, więc dla mnie będzie on droższy. 15 baniek, okej. No z tej Francji coś tam idzie jakoś. Del Castillo, nie mam pojęcia kto to. 4,5 miliona warty. Goebbels to jest młody gracz, młody perspektywiczny zawodnik, więc on będzie droższy. Ale niewiele, tylko 6 milionów. Myślałem, że będzie przynajmniej z 10. Jonathan Clauss. To jest gościu, teraz żebym nie pomylił, ale wydaje mi się, że to jest gościu, który dostał Totsa w tej Fifie na CPS-ie albo na CLS-ie. To jest jakiś taki właśnie wahadłowy, coś takiego. Skoro miał Totsa, to musiał mieć dobry sezon. Skoro miał dobry sezon, to podnieśli mu wartość i będzie droższy. No, niewiele, ale droższy. Chirivella. On, jak, właśnie, dobrze, że widać tutaj zdjęcie w bluzie Liverpoolu, bo skojarzyłem tą twarz. To jest gościu, który miał przynajmniej, z tego co ja go kojarzę, miał niecałe 70 oceny, dlatego będzie tańszy. 3,2 miliona. Dobrze. Ajorque to jest, on ma około 75, bo on ma chyba złotą kartę zwykłą, więc on będzie droższy. 12 milionów dokładnie. Kurde, na francuskiej 20 punktów. Tomasona nie znam, więc dam, że mniej. 20 punktów na lidze francuskiej. No nie spodziewałem się, że pójdzie tak dobrze. Musa Dembele musi być droższy. Podawi nie znam, więc strzelę, że mniej. 5 milionów tylko. A ma koszulkę z reprezentacji, także to musi być jakaś nieznana repka. To jest chyba Iran albo Irak, coś takiego. Jakaś taka Azja Wschodnia. Jordan Amavi będzie droższy, ale niewiele, tylko 9 milionów. No nie ma tutaj na razie jakichś takich fajniejszych gwiazd w tej Francji. Nie dało nam chyba nikogo, kto jest warty powyżej 50 milionów. Bernat 16 to będzie droższy. Dalej Thuram, ale to nie jest żaden z tych dwóch najbardziej znanych Thuramów, więc on będzie tańszy. A mimo wszystko i tak 9 milionów. Ten bez zdjęcia, więc mniej. Junior Sambia, no on ma zdjęcie, więc strzelę, że droższy. Pół miliona różnicy, no tutaj stąpam po cienkim lodzie w tej Francji. Aholu, nie znam go, strzelę, że mniej. 4 miliony, dobrze, jak na razie idzie, idzie dobrze. Dobra, Robson Bambu. Ten Bambu wygląda na młodszego, skoro młodszy, to więcej warty. Aj, pół miliona różnicy, ale 29 na lidze francuskiej to jestem aż w szoku, że się udało. Teraz ostatni poziom, Liga Turecka. No i zaczyna się. Djokovic to tenisista, to jest jedyny Djokovic, jakiego znam, a tu jest jakiś Manolis Siopis, dobra, random, droższy. No, 2,7. Essa.
Dobra, nie za zero. Tyler Boyd, kojarzę go. Strzelę, że mniej. Dobra. Idzie jakoś, idzie. Nuri Sahin, to jest już wiekowy zawodnik, ale no grał w takich klubach jak Borussia, więc myślę, że powinien być jeszcze warty ponad te 1,5 miliona. A jednak niestety tylko milion. Także na Turcji udało się zdobyć tylko 2 punkty. Jeżeli będziecie chcieli zobaczyć ten film, gdzie będę się pojedynkował z kimś na tym poziomie FIFA, kto tam bardziej zna te overall,